Cześć, witajcie, Dr. Light z tej strony. Tak jak widzicie, mamy tutaj ponownie reflektor do motocykla Aprilia Capponord 1200. Tym razem nieco inna modyfikacja niż ostatnio. Mamy światło do jazdy dziennej, mamy inną soczewkę. No w zasadzie wszystko jest inne. Także omówimy sobie teraz, co tu zostało zrobione. Tak jak widzicie, modyfikacja na full LED, środek cały na czarno. Przypominam, że w lampie jest taka fabryczna wada, że te tutaj oryginalnie znajdują się światła mijania po bokach. No i one no niestety wypalają się, robią się takie żółte, ponieważ ten napył, który jest oryginalnie na lustrze, no jakoś nie wytrzymuje i po prostu wypala się to do gołego plastiku. Także tutaj mamy, oczywiście to też występowało w tym reflektorze. Co my tutaj mamy? Mamy soczewkę bilet na środku, nieco inną niż ostatnio, mniejszą, z takim charakterystycznym daszkiem. Tutaj jest i tak ciasno, a tamta duża soczewka no po prostu była już ekstremalnie mało miejsca miała dla siebie. Tutaj jest troszeczkę lepiej i przede wszystkim nie musimy tutaj od tyłu dobudowywać całej takiej skorupy, jak robiliśmy to w modelu z tą większą soczewką. Właściwie osiągi tych soczewek są praktycznie takie same, więc nie ma tutaj jakiejś wielkiej straty. O tym, co jest z tyłu, przejdziemy sobie za chwilę. Mamy więc soczewkę bilet, która generuje nam światło mijania oraz światło drogowe. Wokół niej mamy taką podkówkę. W zasadzie widoczne są tylko te dwa ramiona tej podkówki. Ona tutaj, tak jak widzicie, jest głębiej, ale no to jest zasłonięte przez owiewki, także w ogóle w tym reflektorze widać tylko te trzy części. Tutaj to wszystko, co jest takie wgłębione, to jest zasłonięte przez plastik. Także widzimy tutaj tylko takie dwa ramiona. Niestety odbija mi się znowu lampa. No i mamy też po bokach nasze światła do jazdy dziennej, złożone z takich dwóch podwójnych jakby pasków, czegoś takiego, takich talarków. I one są pod kątem, mniej więcej takim jak klosz. I to jest nasze światło do jazdy dziennej oraz oczywiście światło drogowe także, gdyż one współpracują razem z tą soczewką, zapalają się także dla światła drogowego. Oczywiście jest tutaj system DL Switcher, dzięki czemu to wszystko funkcjonuje. Postojówki boczne zostawiliśmy w oryginale, jedynie co to te odblaski, które są pod spodem srebrne, pozostały srebrne, no żeby tutaj lepiej to świeciło. Za dużo by to nie dało, no można by je przemalować na czarno, wtedy te rogi też byłyby czarne, to jest kwestia w zasadzie gustu, też by działało, ale jednak fajniej to będzie pełniej tutaj świecić. Oczywiście właściciel dostanie od nas takie LEDowe żaróweczki, które sobie tutaj zamontuje. Od tyłu, no niestety tutaj producent wymyślił sobie takie charakterystyczne gumy, nie do zastąpienia w zasadzie jakimś tam innym elementem, także musieliśmy tutaj zostać przy tych gumach. Oryginalnie oczywiście wystawały tutaj żarówki H11 i H9 bodajże.
I tutaj oczywiście to zostało zaślepione i ta guma została bez zmian na swoim miejscu. Ona jest wklejona tutaj dookoła oraz tutaj na środku, ponieważ one, nie wiem, czy to jest znane, ale one strasznie słabo się trzymają. Po prostu wystarczy na nią chuchnąć, wystarczy ją tutaj lekko podnieść i cała ta guma spada. Ona tutaj się trzyma tylko na takim malutkim ranciku. No i generalnie jest to straszna kicha, ponieważ naprawdę wystarczy ją albo krzywo włożyć, albo dosłownie tutaj ją czymkolwiek ruszyć i cała ta guma spada, więc myślę, że jak najbardziej można oczekiwać w używanych lampach, że będą miały w środku pełno syfu, ponieważ te gumy po prostu nie trzymają praktycznie wcale. Oczywiście to samo tyczy się tej środkowej, z tym, że tutaj jest nieco inaczej. Tutaj ona jest zaślepiona, ponieważ wystaje jakby dupka tej soczewki w środku i ona tutaj jest zaślepiona. Pomimo tego ona wciąż może się oczywiście ruszać, ale jest zaślepiona i tutaj jeszcze dodatkowo jest też wklejona i zabezpieczyliśmy ją takimi czterema śrubami, tak żeby nam tutaj się nic nie, pod wpływem tego tutaj nacisku tej soczewki, żeby to się nie otwarło po prostu. Tutaj od boku mamy kable, złączki. To są oczywiście złączki typu H8, H9, H11, takie jakie znajdowały się tutaj żarówki. No i to jest no po prostu całe przyłączenie. Mamy opisane L oraz H, dwie L-ki, bo dwa światła mijania oraz H, czyli odpowiednio high beam i low beam. To jest lampa oczywiście za granicę, także takie oznaczenia pozwoliliśmy sobie tutaj zrobić. No jest oczywiście polaryzacja plus minus. Ważna rzecz, no niestety trzeba to podłączyć tak, jak powinno być. W reflektorze znajduje się zabezpieczenie, także jak się to podłączy odwrotnie, to po prostu wali korki, ale lampie się nic nie stanie. No ale oczywiście nie będzie działać. Także mamy tutaj połączenie, tutaj jest na tyle miejsca, że spokojnie sobie właściciel może to wszystko potem upchać. Tutaj mamy regulatory, lewo, prawo oraz góra, dół. Cały wkład musiał zostać na tych regulatorach nieco cofnięty do tyłu. No, do przodu raczej nie będzie cofnięty, ale no, po prostu cofnięty, żeby pomieścić nam tutaj te wszystkie elementy. Także ta regulacja jest nieco bardziej wykręcona niż standardowo ją zauważycie. No ale ona oczywiście działa i ją można regulować, a w razie co można jeszcze tutaj ruszać także tymi. Jeśli ruszamy tymi dwiema śrubami naraz, no to cały odblask też, górną część odblasku cofamy albo przesuwamy do przodu. A tutaj odblask mam na myśli cały ten środek, ponieważ to jest jeden element. No i co? Za chwilę sobie ją podłączymy, pokażę Wam, jak to świeci. Ta podkówka w zasadzie jest podłączona ala światła pozycyjne. Po uruchomieniu motocykla świeci ta podkowa oraz boki jako światło do jazdy dziennej. No i soczewka jest światłem mijania i drogowym. Podłączymy sobie to teraz i pokażę Wam, jak to działa.
Ok, mamy podłączone. Jedyne co to nie jest zamontowane, no to nie są zamontowane postojówki. Myślę, że każdy będzie w stanie sobie tutaj wyobrazić, że te rogi po prostu świecą jako światło pozycyjne. Także po uruchomieniu motocykla mamy coś takiego. Mamy nasze światło do jazdy dziennej, czyli te dwa boczne elementy oraz tą środkową podkówkę. I tak w zasadzie jeździmy. Te światła do jazdy dziennej są ułożone w taki sposób, że one w zasadzie na ścianie, jakby się to zaświeciło, no to one tworzą trochę taki X. One świecą jakby w ten sposób, tak mniej więcej prostopadle do tego, jak są ułożone te talarki. Oczywiście nie jest to wskazane dla światła mijania, ale używając elementów w ten sposób dla światła do jazdy dziennej powodujemy, że one są po prostu dość oczojebne, także po prostu jest ten motocykl bardzo dobrze widoczny, nawet z dużej odległości, obojętnie pod jakim kątem na niego patrzymy, a o to chodzi tak naprawdę w światłach do jazdy dziennej. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby je wyłączać po zmroku, no ponieważ będą jak najbardziej oślepiać. I teraz uruchomimy sobie światło drogowe. Światło drogowe odpala nam się środkowa soczewka. Przytrzymujemy je przez około 5 sekund, cofamy i tak jak mówiłem, zostaje nam ta podkówka oraz soczewka w trybie światła mijania już też świeci. I to jest nasze światło mijania. Oczywiście teraz, kiedy użyjemy sobie światła drogowego, no to zapala nam się wszystko. Soczewka otwiera się w tryb świateł drogowych, długich i dopalają się nam boki. Jeszcze raz. Światło do jazdy dziennej. Światło drogowe. Przytrzymujemy około 5 sekund. Cofamy. Mamy światło mijania oraz tą naszą podkówkę. Oczywiście ta podkowa jest opcjonalna, tak naprawdę nie musi jej tutaj być. Można też zrobić nieco inny układ, chociaż od razu mówię, że układ taki jak robiliśmy w Aprilii Tuono, czyli dwie soczewki, bilet po bokach, no niestety tutaj się nie sprawdzi, ponieważ jest tutaj po prostu za mało miejsca. Ta Aprilia Tuono jest nieco grubsza w tym miejscu, na tych bokach i tutaj te soczewki wchodzą ledwo, ale wchodzą, a tutaj no niestety jest to troszeczkę za ciasno. Także musimy zostać przy centralnej soczewce i ewentualnie kombinować z bocznymi elementami. No cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.